Cześć wszystkim, dzisiaj sobota, piękna pogoda, więc nie siedzimy w domu, tylko ruszamy w trasę. Ostatnio odwiedziliśmy Freshwater West i bardzo nam się spodobała ta plaża z pięknym widokiem, parking praktycznie przy samej plaży. Pogoda nam wtedy nie dopisała, padało i wiało, więc chcieliśmy ją zobaczyć, jak wygląda w pięknym słońcu. Także jedziemy, a Was zapraszamy na tą plażę z nami.
Aby zobaczyć to miejsce, nie potrzebujesz listu z Hogwartu, peronu 9 4 ani swojego Nimbusa 2000. Plaża, na której Zgredek zmarł w czarodziejskim świecie, jest prawdziwym miejscem w zachodniej Walii.
Tutaj często tak jest, że na takich drogach trzeba się mijać z wielkimi sprzętami, bo tutaj są różne farmy, nie farmy. Gdzie tylko rozszerzenie drogi, to trzeba się zatrzymać i przepuścić, bo inaczej się nie zmieścimy. Cześć wszystkim, witamy Was na wspaniałej plaży Freshwater West. Jesteśmy tutaj już po raz drugi. Bardzo nam się spodobało, więc wybraliśmy się dzisiaj rano również na nią. Spędziliśmy cały dzień na parkingu, pochodziliśmy trochę po plaży wcześniej, ale był odpływ. Teraz zabieram Was, kiedy jest przypływ, bo lubię, jak woda jest bardzo blisko, także zapraszam na spacer ze mną po plaży. Ostatnio jak byliśmy na tej plaży, to niestety nie mogłam za dużo powiedzieć, ponieważ strasznie wiał wiatr, a nie miałam mikrofonu. Dzisiaj testuję dla Was nowy mikrofon RODE. Mam nadzieję, że wygłuszy on wszystkie szumy tego wiatru, także zobaczymy. Rozpoczynamy testowanie i zobaczymy, jak to wszystko się nagra, czy będzie fajnie wszystko dobrze słychać. Dzisiaj jest dużo lepsza pogoda, bo nie pada, chociaż teraz się robi już troszkę chłodno. Zawiewa, więc zobaczymy. Cała plaża jest pokryta takimi fajnymi kamieniami różnego koloru, kształtu, wielkości. Ci, którzy zajmują się właśnie Pebble Arts, to dla Was raj tutaj po prostu. Jak chodziłam po plaży, zalałam buty i zostały mi tylko adidasy. Powiem szczerze, że niewygodnie się w nich chodzi po plaży, z takiej kamienistej. Zaraz zejdziemy na piasek, to będzie lepiej, ale plaża jest trochę mokra, więc zobaczymy. Nie będę musiała wracać może zbyt szybko z mokrymi butami znowu. Aby zobaczyć to miejsce, nie potrzebujesz listu z Hogwartu, peronu 9 4, ani swojego Nimbusa 2000.
Plaża, na której Zgredek zmarł w czarodziejskim świecie, jest tak naprawdę prawdziwym miejscem w zachodniej Walii. Schowany na piaszczystych wydmach przepięknej Freshwater West. Ta plaża jest właśnie tym miejscem, w którym kręcono Shell Cottage z części pierwszej i drugiej Harrego Pottera Insygnia Śmierci. Pomnik Zgredka rośnie z każdym rokiem. Dzieje się tak, ponieważ setki fanów odwiedzają i zostawiają malowane kamyki i skarpetki na jego grobie. Słuchajcie, kamienie też się tak rozwalają, że nie mogę znaleźć kamienia, który zostawiliśmy, jak byliśmy tutaj ostatni raz. Teraz sobie przetestuję mikrofon, odchodząc od kamerki. Idę w stronę wody i chcę zobaczyć, jak będzie głos. Jestem tutaj. Zobaczymy, jak mnie widać, jak mnie słychać. Jest przepięknie, teraz nie ma za dużo ludzi na plaży. Rano było dużo, dużo więcej. W tej porze przychodzi mnóstwo, które chcą właśnie sobie zrobić wspaniałe zdjęcia przy zachodzie słońca. Bo ta plaża jest do tego po prostu idealna, a jeszcze dzisiaj jest przypływ. Ostatnio jak byliśmy na tej plaży, to był odpływ i po prostu efekt nie był tak piorunujący jak teraz. A ten zachód po prostu odbija się w wodzie blisko brzegu i jest pięknie. To nasza atomówka. <laughs> Energii tyle, że plaża się zmniejszyła praktycznie czterokrotnie. Uwielbiam zachody słońca. A wy wolicie wschody czy zachody? Piszcie w komentarzach. Mamy kolejnego śmiałka. Muszę wam powiedzieć, że dzisiaj przez cały dzień było mnóstwo surferów na tej plaży. Uwaga, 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 uwaga. <laughs> Też uciekasz z wody, nie? <laughs> Jaki przypływ, jaki przypływ. <laughs> Super sprawa pospacerować sobie przed snem po takiej wspaniałej plaży. Chociaż nie, jeszcze kolacyjka nas czeka. Także dobrze spalić trochę kalorii przed kolacją. Zrobić miejsce na nią.
Co dziwnego jeszcze zauważam na tej plaży, to drobne opiłki plastiku, takie wyszlifowane przez wodę. Myślałam, że to są kamienie. Takie malutkie. No to jest wszystko plastik. Tak wyrzeźbiony. Piłeczkę ci już rzuciłam. Mój pies jest bardzo dziwny, bo zamiast piłkę gryźć, to ten plastik koniecznie chce gryźć. <laughs> W tej części plaży też widzę mnóstwo plastiku pomiędzy kamieniami. Dowód na to, że plastik zalewa świat po prostu. Na plażach powyrzucany jest nawet. To tylko z takiego kawałeczka. Oj, ludzie, ludzie. Planetę zaśmiecacie niesamowicie. Powiem szczerze, że fajnie byłoby tutaj zrobić też taką inicjatywę, że przed wejściem na plażę są worki i takie zbieraki do śmieci, bo ta plaża jest naprawdę obsypana plastikiem, takim drobnym. Można się pomylić z kamieniami, ale jak się człowiek przyjrzy, to jest dużo takich drobnych, wypłukanych plasticzków, połamanych. Jakby tak każdy woreczek wziął ze sobą i podczas spaceru trochę pozbierał, moglibyśmy wszyscy razem posprzątać tą plażę. Ja dzisiaj to zrobiłam rano. Rano również pozbierałam sobie takie driftwood, czyli drzewo takie wyrzucone przez wodę na brzeg i potem przyda nam się może do rozpałki. Jak będziemy gdzieś sobie siedzieć albo na kempingu i będziemy chcieli rozpalić ognisko, to będzie może fajną podpałką. Co sądzicie o takich inicjatywach zbierania, sprzątania plaży? My widzieliśmy ją w Cornwalli i uważam, że jest to świetna inicjatywa. Słuchajcie, 10 minut dosłownie zbierania i mam pół wora śmieci samego plastiku. Są takie miejsca, gdzie normalnie można je zbierać garściami po prostu. Dopiero teraz do niej doszłam, ale 10 minut zbierania pół worka śmieci. Przeszłam tutaj trochę w lewą stronę od tej głównej plaży i widać, jaki fajny piaseczek tutaj jest. Taki żwirek. Bardzo fajny w dotyku. Naturalny peeling na bose stopy. <laughs> No idziemy, idziemy. Idziemy na obiadek. No dalej. Idź, ja idę za tobą. No. Idź, idź.